Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van.
Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam nową e, mapę w Among Usie. Jak możecie zauważyć, teraz nam się wczytuje. No i e, jak też możecie zauważyć, kupiłem sobie oryginalną wersję e, na komputer. No i w sumie no to w końcu. Bo tak no to e, dawno, bo tak no to w sumie no to e, nigdy nie miałem oryginalnej wersji normalnie na kompie, tylko tam e, wiecie. Kurde, gdzie ja mam? Ja to kurde online? O, dobra. Kuj, gdzie to jest? Kurde. Dopiero pierwszy raz gram w tą mapkę, no to trochę może się pojebać. E, kurde. Dobra, nie chce mi się pisać. No, co kurwa? No niech to kurwa mać. Przepraszam widzowie. Paniosło mnie. A więc po prostu zginąłem. No to po prostu widzowie raczej nie ma sensu, żebym nagrywał jakie jestem duchem. Więc po prostu ee, zobaczycie kontynuację, jak już będzie kolejny mecz. Widzowie, jak możecie zauważyć, e, właśnie się odpala kolejny mecz. I jestem w końcu normalnie impostorem. Kurde. Co ja... Kuj... Przepraszam widzowie, jeżeli będę nubić bardzo. A, chuj. No to fajny mecz, kuj. Nie no. Ale no to właśnie, jak możecie zauważyć, e, mam tutaj wiele najróżniejszych skinów, bo tak no to postanowiłem sobie kupić oryginalną wersję.
A i też przepraszam widzowie was za to, że długo nie było filmów, ale tak no to po prostu e, chciałem wrzucić już tam parę odcinków, tylko że miałem taki problem z internetem, że normalnie e, trzyminutowy filmik by się wrzucał e, dokładnie e, tydzień. Hmm. No, dobra. Nie no, widzowie, ja naprawdę powiem wam tak. No, widzimy się w kolejnej gierce po prostu. Witajcie widzowie po przerwie. Właśnie jak możecie zauważyć, tutaj zaczynamy. No i ten mecz będzie e, tym ostatnim w tym, w tym odcinku zagramy. No, niestety nie jesteśmy impostorem. Ja pierdzielę. I co dalej z tym? A. No to świetnie, kurde, zajdzie. No świetnie. O. Ech. W ogóle co to? E? Wcześniej w ogóle tego nie widziałem. Dobra, na różowego, bo, i- bo nie ufam. No, tam ci nie głosują, kurde. No. Co kuj... No nie no, kuj. Naprawdę. Nie no, widzowie. Powiem wam tak.
E, w tym odcinku to będzie na tyle. E, I pamiętajcie, e, znaczy, e, jeżeli wam się ten film spodobał, to zostawcie subsk-, e, łapkę w górę, a jeżeli, e, i też inne filmy, e, wam się podobają, e, które nagrywam, to zost-, e, to po prostu, e, to, e, e, zostawcie subskrypcję, bo tak bardzo mało nam brakuje do pięćdziesięciu subskrypcji. Bo tam chyba, e, nie wiem, co będę robił, ale prawdopodobnie na pięćdziesiąt subów będę robił, e, specjal. A, e, na sto, e, może, e, nie wiem, ale, e, tak po prostu chcę się z wami pożegnać. A i jeszcze, e, w li-, będziecie mieli link, e, do stronki, gdzie będziecie mogli, e, jeżeli będziecie tylko chcieli, no to będziecie mi mogli się wspomóc, e, e, i dołożyć się do nowego komputera, na który zbieram, po to, żeby nagrywać, e, lepiej filmy. Do zobaczenia i cześć!